Siemanko, z tej strony Filo, a to jest trzeci odcinek z TNT Runa i tak się nam rozpoczyna gra. Jesteśmy na mapie, która mi chyba jakoś za bardzo nie przypadła do gustu generalnie, ale no cóż, mam nadzieję, że jakoś sobie poradzimy. I tak, o czym możemy w dzisiejszym odcinku porozmawiać? No na pewno możemy porozmawiać o drugiej konferencji Fame MMA 15. Mianowicie pojawiło się tam parę ciekawych rzeczy, takich jak Konopski mówiący do zarządu <laughs> Fame MMA frajerzy, czy tam, no tak, chyba frajerzy, oraz też, no, co tam się działo z Murańskimi. Tam naprawdę wiele rzeczy się <laughs> pojawiło. Ja bym zaczął może od lightowego tematu, czyli Konopski, który tam raczej w emocjach chyba powiedział, to sam Boxdel też, więc to trochę się sugeruje, ale wydaje mi się, że no może tak w emocjach powiedział, jak już tak był na fali tego mówienia, że są frajerami, skoro wystarczy ich tylko postraszyć. O fuck. I stają się już potulni, ale no. W sensie ja nie widziałem tego filmiku na Twitterze, więc w sumie to też nie mam jakiegoś, wiecie, moje zdanie jakoś wiele warte nie jest, ponieważ nie wiem, do czego dokładnie dotyczył ten film. Coś tam o mamie Xayoo, o mamie Konopa powiedział, ale to Boxdel mówił, że to było coś na zasadzie roastu, czyli no pewnie taki, wiesz, diss, nie wiem, nie chcę wymyślać, ale no rozumiem, że kogoś to mogłoby urazić, bo dla niektórych żarty o rodzicach nie są śmieszne, na przykład dla mnie, więc jestem w stanie zrozumieć, dlaczego to zostało usunięte, a tak to co? No myślę, że... O cholera, bo to jest... Dobra. Piąte miejsce. W każdym razie, no to może być bardzo taki, no, drażliwy temat, więc no, jak dla mnie tutaj nie powinno być żadnej sprzeczki na dłuższą metę, natomiast na dłuższą metę, jeśli to jest prawda, powinien zostać wykluczony Mateusz Murański za posiadanie w swoich szeregach sponsora, znaczy tam, no, promowanie po prostu bukmacherki z Rosji, jakoś tak chyba. Już tam nie mówmy o tym, że oni mają zakaz generalnie promowania no, innych bukmacherów poza Betclickiem, który jest po prostu no, sponsorem gali, co jest zrozumiałe, dlaczego nie mogą innych <laughs> promować, więc no naprawdę, jeśli to wszystko jest prawda, a to raczej zwiastuje chyba na to, że jest, ponieważ sam Murański unikał na to odpowiedzi, co szczerze mówiąc mnie trochę boli, że nie został przyciśnięty o to, ponieważ no to jednak nie są byle jakie zarzuty i jeśli okaże się to prawdą, ja bym nie chciał go widzieć więcej raczej w Fejmie, generalnie gdziekolwiek. Znaczy nie, no może po prostu w Fejmie, ponieważ ktokolwiek inny sobie na tym biznes znajdzie, <laughs> na tym biznes przeciwnika mu znajdzie na jakiejś innej federacji typu Prime. Nie wiem, znowu zawalczy z Don Więc nie wiem. No jestem zniesmaczony na pewno tą sytuacją, że takie tutaj czynności są wykonywane, jak bycie wspieranym przez rosyjską firmę, więc no nie wiem. Albo to wyjaśni, może zostać, albo nie wyjaśni, bądź no po prostu wyjdzie na to, że popełnił błąd, po prostu podejmując się wszelkiej nieorganizacji, wszelkiej współpracy razem z tą firmą. Ale no nie wiem, no to trochę tak po graniczu spalenia jest, bym powiedział, no to jednak jest no, trochę duże przewinienie i jeśli w momencie, gdy jego ojciec gada o tym, że no na Ukrainie giną ludzie, szalony reporter sobie robi tam zdjęcia, on jest niepoważny, nie wiem, przyczynia się do tolerowania takich zachowań, to jeśli jego syn bierze udział w promowaniu rosyjskiego bookmachera, myślę, że to jest no po prostu czysta hipokryzja i oni to udowadniają <laughs> tą sytuacją po raz kolejny. Także takie jest moje zdanie na temat właśnie Murańskich oraz Konopskiego. Też możecie zobaczyć mój wpis na Twitterze. Ogólnie na Twitterze będę i robię też tak, że po prostu no, dzielę się moją opinią na dany temat. Na przykład na temat matury 2023 i pytania. Matura ustna z polskiego. Jakby, nie wiem, jestem przerażony, prawdę mówiąc. Nie będę ukrywał, ale no pamiętajcie jednym. Pamiętajcie, że nie tylko wy będziecie pisali tą maturę, tylko wszyscy licealiści i generalnie ludzie z technikum. Nie wiem, czy w zawodówce piszą, możliwe. Oni też to będą pisali, więc nie przejmujcie się. Najwyżej napiszecie poprawkę, bądź rok później sobie przepracujecie gdzieś, nie wiem, jeśli oczywiście macie takie warunki. I co? Tutaj bym się teraz skupił troszkę na tych TNT Runie, ponieważ bym chciał bardzo, no, zakończyć sukcesem ten odcinek. Nie powiem, że nie, tak jak to jest w zwyczaju. Wiadomo, tradycje się czasami łamie, ale ta tradycja wyjątkowo mi się podoba, więc ja bym ją zostawił generalnie. Takie mam drobne życzenie. O kurcze! O kurcze, przepraszam! O kurcze pieczone. Jeszcze wrócimy na górę, samą górę. Dobra, udało się. Bo 3 levele w górę poszliśmy, bądź 2 poziomy, więc wyratowane póki co. Tylko już nie mam double jumpów, więc muszę uważać na swoje ruchy. No, jest to trochę, powiem wam, stresujące dla mnie teraz. Przepraszam, kurczę! Czwarte miejsce, czy to można nazwać sukcesem? Nie do końca, dlatego rozegramy jeszcze jedną. Dobrze, tak więc jesteśmy na kolejnej arence i mam nadzieję, że tutaj się uda. Co prawda to jest bardzo mała, bardzo, bardzo mała arena. Tutaj spaść mogę od razu na tym poziomie, ale no to będzie normalne i jakby to nie będzie nic niezwykłego, jak spadnę. Znaczy i tak zaraz spadnę, no. Czuję to. Spadnę teraz, spadnę zaraz, spadnę, spadam. Ani! Yo! Co się dzieje? Jeju! <laughs> Jeju! O kurde, to się powiększa, dobra.
Ale kurczę, no, nie wiem, czy to szczęście. O, nie, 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 ja tak nie chcę. No tutaj pro movement fucking... Przepraszam. <laughs> Pro movement skills, tak? Nie wiem, jak to inaczej powiedzieć, ale dobra. Tutaj się trzymamy fajnie, podoba mi się to. Trzymamy poziom. Ej, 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 ej. Tam wyczułem delikatne oszustwo, napięcie, złamanie zasad. Niczym Mateusz Murański. Na to wychodzi przynajmniej, jak się nie chce do tego ustosunkować. Ale dobra, ja widzę tutaj szansę na sukces. Było coś takiego jeszcze kiedyś jak szansa, szansa na sukces, ale to nie wiem. Ja się nie oglądałem tego, tylko mi się kojarzy bardziej ten jingle. Oh no! Okej. Poleciałbym jeszcze raz na tą górę, ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Może jeszcze pokorzystajmy, że tu mamy bloki. Okej, nie wiem, co robię. Fuck, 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 fuck. Fuck, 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 fuck. Musimy się skupić, widzowie. Zostało 5 osób, w tym ja, czyli 4 oponentów. 3, dobra, dobra, szanse są naprawdę... Fuck, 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 fuck. Nie, nie, widzowie, widzowie. Jezu! Fatalnie, fatalnie. Dobra, widzowie. Także jesteśmy w ogóle na innej mapie. To jest już <laughs> trzecie podejście off camera. I po prostu wróciłem, ponieważ no są szanse na... Kurwa mać, nie, rozbiję coś, naprawdę. Czemu? No niestety, widzowie, nie wyszło. Opowiadało się dobrze, bo byłem już w siódemce. No i odpadłem jako piąty chyba, albo szósty, już nie wiem, czy chcę wiedzieć. Jako szósty odpadłem. Mam nadzieję, że w następnym odcinku pójdzie nam znacznie lepiej, a no to chyba wszystko. Jutro mogę wam powiedzieć, że będzie Wiedźmin, także no. Mogę wam powiedzieć jeszcze, żebyście zostawili łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz odnośnie czegokolwiek, nie wiem, co tam wam przyjdzie do głowy. <laughs> No, to siema.